Cześć, Łukasz Pawlikowski z tej strony, witam Was z Gdańsk Speedway Camp. To tu przez trzy dni młodzi zawodnicy żużlowi, mini żużlowi, w przyszłości żużlowi będą szkolić się, trenować pod okiem mistrza świata. Plech Agency już któryś rok z rzędu organizuje takie spotkanie, gdzie mini żużlowcy z całej Europy spotykają się po to, aby razem wymieniać doświadczenia i razem się rozwijać. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego my tu jesteśmy. No, dlatego, że mamy już kilku przedstawicieli w gronie tych dwudziestu czterech uczestników z całej Europy. Także jesteśmy niezmiernie dumni i postaram się dziś Wam przedstawić i przybliżyć sylwetki, mam nadzieję, przyszłych żużlowych pożeraczy. A ze mną Krystian Plech, organizator tego całego wspaniałego wydarzenia. Krystian, skąd pomysł?
Cztery edycje temu rodzice się do mnie zgłosili, że chcieliby pojechać na taki trening do Danii, potrenować z lepszymi zawodnikami, z kimś, z jakimiś trenerami zagranicznymi i szukali wsparcia finansowego. Stwierdziłem, że łatwiej będzie mi to zorganizować w Polsce niż, niż w Danii i zaprosić takie gwiazdy tutaj. Z racji tej, że współpracowałem wtedy z Patrykiem Dudkiem, no to zorganizowaliśmy pierwszą edycję Gdańsk Speedway Camp. No ale zapotrzebowanie na takie eventy aż mnie przerosło, bo tyle telefonów, maili, wiadomości na Facebooku, ile osób chciało wziąć udział i w kolejnych edycjach sprawiło, że spotykamy się w Gdańsku już po raz czwarty. Także no sami wiecie, że szkolenie w sporcie motorowym jest bardzo ważne i istotne, dlatego to kontynuujemy.
With me, Tai Woffinden, Speedway World Champion. What are you doing here?
Just helping out the kids, mate. Uh, it's a beautiful day today and the kids have got some time on track, so yeah, just come down to help them out.
We work now with uh, kids with pit bikes, and here we have six guys from the pit bike. Uh, do you know that kind of bikes?
Yeah, uh, in Australia they're using these a lot, so uh, not so much with the eighty C C in Australia, more on, more on this style. So uh, it's similar to what I, I grew up on when I was riding.
Okay, but did you maybe try a pit bikes, like uh, standard one pit bike?
I've rode all bikes, all bikes.
Yeah.
Even, even my friend has like a bike like this in, uh, in Australia, and his son was trying like to do a cutback and he couldn't do it. So I jumped on the bike thinking like, yeah, I got to like in my shorts and t-shirt. Came into the corner and obviously I'm too big for this bike and just crashed straight away. Cut all my arm open, like, fuck.
Which bike was your first?
Uh, my first was like a Honda one two five. Um, so similar to the pit bike engines, but yeah, a little bit different engine, but working the same. It's not working like a two-stroke, it's a four-stroke.
Yeah.
This is what I started on when I was twelve in, uh, two thousand and two.
And then my first senior bike was a three fifty Weslake upright. So yeah, I've, I've rode a lot of different <laughs> bikes in my time.
Okay, so have fun. Uh, thanks for coming for the kids.
Thanks, man.
And watch out about sun.
Yeah, I, I got sunscreen on.
Good luck in season.
Thank you.
Ze mną Antek Jabłoński. Pewnie wszyscy, którzy śledzą pitbike Pomorze, to go znają. Na co dzień trenuje w szkole, w szkółce Marcina Wójcika. A powiedz, co dzisiaj tutaj robisz?
No, będę jeździł na mini żużlu w kampie y, imienia Zenona Plecha. To jest taki podarunek. Y, Krystian Plech organizuje to od już trzech lat.
Tym razem ze mną Mieszko Mudło. Cześć, Mieszko.
Cześć.
Witamy w Gdańsku. Słuchaj, niedawno, bo dwa tygodnie temu miałeś debiut na pitbike'ach w Pucharze Polski na asfalcie. Dzisiaj na żużlu. Czym się łatwiej jeździ?
Na żużlu.
Żużel, pitbike'i na offroadzie, pitbike'i na asfalcie, szkoła do tego. Daje z tym wszystkim radę?
Daję radę.
Tym razem ze mną Mikołaj Duchiński. Cześć, Mikołaj.
Dobry.
Powiedz mi, co tutaj robisz?
No, przyjechałem na kamp trzydniowy.
Przyjechać na kamp, słuchaj, no dużo ludzi z pitbike'owej telewizji znacie z pitbike'ów. Teraz y, widać całkowicie poświęciłeś się żużlowi. Jak myślisz, y, kiedy zobaczymy cię w głównej drużynie w Toruniu?
No myślę, że za cztery lata, no najszybciej.
Bo wtedy skończysz odpowiedni wiek. Do tego czasu mini żużlówki. Ze mną Seweryn.
Dzień dobry.
Seweryn, y, tak samo pewnie Seweryna pamiętacie z pitbike'ów. Teraz widać G K Z Wybrzeże Gdańsk. Jak się jeździ na żużlu?
No dobrze, z
Ale łatwiej się jeździ żużlówką czy pitbike'em?
pitbike'iem.
Pitbike'em łatwiej. Super. A powiedz mi, jakie plany masz na ten kamp? Nauka czy wygranie zawodów?
Wygranie zawodów.
Ła, no to super. To słuchaj, będziemy ci kibicować, patrzeć, jak przebiega twoja kariera żużlowa i mam nadzieję, że niedługo będziemy oglądać cię w telewizji w meczach ekstraligowych.
No, ja też mam taką nadzieję.
A ze mną Kacper, który, jak to mówi, czasem na niego też mówią plaster. A na kogo jeszcze mówią plaster?
Na mojego tatę.
Na twojego tatę. Wszyscy w Toruniu tatę Kaspra na pewno znają, niegdyś znakomity bramkarz. A teraz ty co robisz, powiedz?
Będę na żużlu jeździł.
Będziesz na żużlu jeździł, ale słuchaj, ja cię widziałem tak, na offroadzie na pitbike'ach, na asfalcie na pitbike'ach. Teraz już widzę, masz offroadowy mocniejszy sprzęt i jeszcze mini żużel. Wszystko dasz radę?
No, dam.
Dasz radę. I podoba ci się taka jazda?
Tak.
A co najbardziej lubisz?
Żużel.
A ze mną Max.
Dzień dobry.
No Maxa to myślę wszyscy znają z pitbike'ów. E, jak ubierze kaski, te oczy jak mu wystają z gogli, to myślę, że nie jedna kobieta w przyszłości się po prostu w nich zakocha. Masz dużo koleżanek, które cię podrywają w przedszkolu?
Yy, nie.
Nie, a to dopiero zaczną.
Nie wiem.
Nie wiesz. Słuchaj, na co dzień dużo treningów i na pitbike'ach, i na mini żużlu. Co lubisz yy, najbardziej?
Yy, żużel.
Żużel, czyli będziesz jeździł na żużlu, a treningi z Marcinem Wójcikiem, jak yy, ci się podobają?
Też fajnie.
Patrząc z boku imponuje to, że tak wspaniali żużlowcy za każdym razem są jak trenerami tych młodych zawodników. Pewnie to buduje fantastyczną wyobraźnię. Dziś Tai Woffinden. My jesteśmy dlatego, że kilku pitriderów jest tutaj na tym kampie. Wiedziałeś o tym?
No tak, jakby ja obserwuję tych chłopaków i bardzo ważna według mnie rzecz, o której się zapomina, że wielu chłopaków, który zresztą też u was trenuje, skupia się nie tylko na mini żużlu, ale właśnie na pitbike'ach czy supermoto, bo e, tak jak Max Pawełczak, który, który świetnie radzi sobie praktycznie na każdym motocyklu, e, pozwala, że ten zawodnik będzie wszechstronnie uzdolniony i przygotowany do rywalizacji w sporcie motorowym i według mnie to czucie motocykla i jazda na różnych nawierzchniach, na różnych obiektach i w różnych dyscyplinach mu pomoże. Także wy też robicie świetną robotę na swoich wydarzeniach i według mnie im więcej takich wydarzeń w każdym motorsporcie, tym tylko lepiej.
Witam, ze mną kolejny gość, może on się przedstawi, ja go nie znam.
E, <laughs> cześć wszystkim, jestem Max Pawełczak e, i mam jedenaście lat.
Super, Max, słuchaj, pitbike'i, motocross, yy, mini żużel, co jeszcze?
No nie powiem, trochę tego jest, tak, ale mam z tego dużo zabawy, tak, przede wszystkim tutaj dla zabawy jeżdżę sobie, też żeby, że, żeby oczywiście jakieś pucharki, coś, medale pozdy-, pozdobywać czy coś. No i myślę, że to jest takie spoko, tak, trochę tego jest, ale ja lubię być taki uniwersalny, że tak powiem, lubię tak wszystko, wszystko we wszystkim, że tak powiem.
No, uniwersalny jesteś, to trzeba przyznać, nie tylko w jeżdżeniu, ale i też w wywiadach. Słuchaj, na pitbike'ach udało ci się zrobić mistrza Polski, Puchar Polski. Teraz w motocross wjechałeś w strefę, w Mistrzostwa Polski, strefy centralnej. Jak tam w ogóle było?
Było ciekawie, w Strykowie w strefie centralnej zająłem drugie miejsce, w Mrągowie w strefie południowej podobnie drugie miejsce. Niestety nie poszczęściło mi się w Mrągowie w drugim wyścigu, ponieważ już pogoda była trochę inna, tor był trochę inny. Start już delikatnie zepsułem, ale no cóż, cieszę się z tego drugiego miejsca, tak jak na pierwszy, jak na drugi raz, co dla mnie takie coś nowego, to naprawdę spoko.
A po drodze jeszcze miałeś zaciętą walkę w Starym Kisielinie i Na mini żużlu Mistrzostwo Polski.
Tak, dokładnie. A w Kisielinie troszeczkę nie było e, za miło z motocyklem, tak nie siedział mi tak, że tak powiem, jak zawsze.
Trochę walki z zawieszeniem było.
Tak, dokładnie, trochę walki z zawieszeniem było.
No.
E, no co, trzecie miejsce spoko, okej, mam nadzieję, że na następnych zawodach będzie lepiej. W Wawrowie też było okej, trzynaście punktów chyba, jeśli dobrze pamiętam, udało mi się zdobyć. Tor był wymagający, zresztą jak zawsze w Wawrowie, bo jest to trochę dziurawy tor, inna nawierzchnia w ogóle, ale no myślę, że ta temperatura i w ogóle to wszystko to trochę jednak e, małe utrudnienia są, ale no cóż, da się jeździć, o, tak powiem.
No słuchaj, najlepsze to jest, wszyscy, to jest w tym to, że rozmawiamy o ostatnich dwóch tygodniach, więc jakbyśmy się cofnęli w trzeci, czwarty tydzień do tyłu, to byśmy nie przestali w ogóle opowiadać z tego, co się dzieje.
Tak, tak.
A ze mną Adam, Adam Putkowski, też y, wszyscy, którzy obserwują pitbike'i, mieli okazję Cię widzieć, a Ty tak na żużel bardzo mocno, bardzo poważnie, lubisz tą dyscyplinę?
Tak, bardzo uwielbiam tę dyscyplinę, ponieważ od, od małego y, oglądałem już żużel i z dziadkiem zawsze lubiłam oglądać ten żużel.
No może dla tych ociągających się zapowiem, że mamy też gadżety dla najbardziej aktywnych, więc może warto jednak wrócić tu na te śliczne leżaki.
Na co dzień często Cię widzieliśmy na torze w Wierzchucinie, teraz jak jest więcej startów na żużlu, jeszcze masz czas y, dojeżdżać na tor?
Jak głupio nie wpaść w sporcie
Tak, bardzo.
No to super, no to pozdrawiamy przy okazji Sebastiana y, z Wierzchucina.
e, żużlowym i w ogóle w sporcie?
W ogóle nam też to imponuje, że ci właśnie pitriderzy mogą tu zbudować swoje marzenia, no bo jeżeli obok ciebie stoi taki mistrz świata, no to nie sposób do tego, aby w głowie zaczęły się różne myśli z tego typu tworzyć. To będzie trzy dni, kończy się takimi zawodami. Już pitriderzy wcześniej jechali, teraz upatrujesz ich w tak środku stawki, czy są tacy wyróżniający się też?
Wiesz co, liczę, że Maksymilian, o którym już trochę powiedzieliśmy, troszkę nawiąże walki już z tymi chłopakami z Danii. Eee, myślę, że myślę, że powoli, powoli zaczynają pukać. Ja się osobiście cieszę, że też e, trochę chłopaków przekonało się do dwusuwów e, w mini żużlu, bo na tym jeździ praktycznie cała, cała Dania i widać, że sprzętowo nam odstawali. Więc e, wiem, że niektórzy chłopacy na tym próbują, ale no zobaczymy. No wierzę, że tutaj troszkę namieszamy szyków, a wracając, a wracając do tego, że tacy trenerzy się pojawiają, wskazówki od takich osób, mimo że niektórzy trenerzy mogą powtarzać, to jak powie ci to gwiazda z Speedway Ekstraligi, czasami po prostu tu u dziecka się zakotwiczy na dłużej, więc yy, my mieliśmy takie sytuacje, że na przykład jakiś zawodnik Robert Lambert czy Mikkel Michelsen coś powiedzieli i ten chłopczyk później tak, tak, to mi powiedział, że mam nogę trzymać w haku, a tam trenerzy, no ja ci wszystkie treningi to ci mówię, tak? Ale fakt, że po prostu autorytet tych zawodników pozwala w tych chłopakach to jakby ukorzenić.
Cześć Dorian.
Dzień dobry.
Dorian, także znany w świecie pitbike'owym, trenujesz często pod okiem Marcina Wójcika i mini żużel. Powiedz, co wolisz na ten moment?
Żużel.
Czym się łatwiej jeździ, żużlówką czy pitbike'em?
To i to będzie samo.
Żużlówką łatwiej, bo w lewo, prosto i bezpiecznie.
No tak bardzo łatwo jest na żużlu, ale jeżeli chodzi o cross, to trzeba bardziej wyczynowo ćwiczyć już.
A ja wiem.
Będziesz się też ścigał w środowych zawodach?
Spróbuję to wygrać, ale nie wiem.
Życzymy, że tak powiem, w przyszłych latach tak samo wspaniałej pasji i działania w tym, bo niezwykle ważne jest to, aby w Polsce tym sportem żużlowym zarażać na takim właśnie fajnym poziomie.
Tak, to ja również bardzo Wam dziękuję, że Wy mi pomagacie iluś już lat z rzędu, bo też na Wasze wsparcie mogę liczyć i naszą, Waszą wiedzę. To też jest dla nas kluczowe, żeby te cały motorsport i mini speedway też poprawiać, bo też wiemy, że to jest kosztowny sport. Wasza wiedza na temat pitbike'ów, silników pitbike'owych jest dla nas również bardzo ważna, także tutaj też się cieszymy. Ja gorąco zachęcam też tutaj do korzystania z Waszych obiektów i Waszych treningów. No i zapraszam do wszystkich do Gdańska na nasze obozy.
Super, dziękujemy bardzo. My już powoli uciekamy. Tutaj wszyscy mini żużlowi zawodnicy zostają przez trzy pełne dni. Czeka ich mnóstwo rywalizacji, mnóstwo wyścigów, a my chcieliśmy Wam przybliżyć sylwetki e, pit riderów, którzy biorą udział już w mini żużlu. I tak samo jak do wyścigów motocyklowych, do motocrossu, tak samo do mini żużla. Zachęcamy Was wszystkich serdecznie. Jeżeli spróbowałeś swoich sił na pitbike'u, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby spróbować także w żużlu. Do czego zachęcamy i do zobaczenia wkrótce. I powodzenia w najbliższych trzech dniach, no i oczywiście w całej przygodzie żużlowej.
No dzięki, no.
Życzymy Ci powodzonka.
Dziękuję.
No i przyjemności na kampie.
Tak, dziękuję.
Żółwik i miłej zabawy dzisiaj na tym kampie. Powodzenia.